Czcigodny lesie. Przez blisko dwa tygodnie związani byliśmy świętym węzłem lokatorskim. Dziękuję Ci za Twój spokój, harmonię i piękno, którymi dzieliłeś się ze mną każdego dnia. O piękny norweski lesie. Teraz muszę Cię opuścić, aby jechać autostopem do Urzędu Skarbowego w Kristiansund, po to, aby uzyskać tam D-number, po to, aby pracować w Norwegii legalnie i wyśmienicie. Zawsze będę o Tobie pamiętać. A pracować będę wyśmienicie. Żegnaj. <laughs>